Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie. Idziemy właśnie do bośniackiego marketu. Zobaczyć, jakie są ceny. Coca-Cola duża 2,50 marki. Oliwę zobaczymy. O, oliwa 8 marek, czyli to nam daje 16 zł. To ja bym sobie wzięła jakąś oliwkę. Ryże, mąki, mąka 3.
Tu jest oliwka.
Masz?
Nie, to nie jest, to
No, tu też są oliwki. Nie no, nie biorę, bo jeszcze kilka dni przed nami podróży i się boję, że się stłuczę, szkoda mi. Ale jesteśmy zapakowani na full. Szukamy czegoś innego, makaron, spaghetti. Ale ci powiem, ceny są porównywalne.
Tak wydawało.
Oni mówią, że to jest cheap, cheap. O, idziemy na chipsy może. Tutaj są bułeczki takie. O, dla Aleksa coś może takie. Pringlesy są tylko tutaj takie. Oryginal. A w jakiej cenie? 4 Pringlesy. Ale nie ma nic. Lejsów w ogóle nie ma. Także na lejsy tutaj nie ma co liczyć. Dziwne, że nie ma z dyni. Oliwki. Taki duży słoik 3 kuny oliwek. Znaczy 3 marki. To nie wiem. Nesquik. Szoko. To Aleks i tak by jakiś potrzebował, nie? Powiem Ci, że makarony normalna cena. Nic taniej. A razy dwa, tak? To tu na przykład taki mamy makaron za 2 złote.
Rogaliki są droższe niż na stacji. Patrz na rogaliki. Jaka cena? Musisz się cofnąć.
59.
69. Widzisz? Droższe niż na stacji. Tu masz.
Jak to możliwe?
Nie wiem, myśmy po 50 kupowali.
Jakiś drugi sklep.
Widzisz, to nie jest drogo.
Właśnie wino za 5. Wydaje mi się, że to jest ten Bośnia. Zajema Prodjela Bosnia i Hercegowina.
5 marek.
5 marek.
Zobaczymy. Kinder Joy. Popatrz. Może weźmiemy taką fantę chłopakom. Takiej fanty na pewno nie piją. Fanta Exotic. Nie widzieliśmy takiej. Tą zieloną, ucieszą się. A piwa jak kosztują mniej więcej?
Ciężko powiedział, 89.
Czy niecałe 2 złote piwo, tak? O, piwo Kozel. Nektar. Takie butelkowe. Heinekeny. Sangria. Ło. Wino w butelkach plastikowych. <laughs> 20 zł. Piotrek. Patrz na wino.
Widziałem, żeby coś.
No. 5-litrowe od razu. Ale widziałeś sangrię?
Widziałem.
I ta jest fajna. Taka gitara. 16 zł. 18. Raffaello. Woda 79. Tu jest jakaś za jedynkę. Tu byłam. Ceny kosmetyków dla dzieci. Pieluchy może chcecie zobaczyć. Chusteczki. Pampersy.
Cena słoiczków 4 marki. No wydaje mi się, że niedrogo. Ale nie wiem. Dawno nie kupowałam. <laughs> Mleka. Może jest jakaś mama, która nas ogląda, więc się przyda. Ręczniki, papier. Papier toaletowy 4. Różne ceny są. Ale tak chyba najtańszy ten za 4 jest. Na pierwszy rzut oka. Ale fajne. Tego nie było u nas. Mars. Taki słoiczek 10 zł. Ale tego nie widziałam. Taka duża kawa. 5. Różne kawy są. Nescafe. Rozpuszczalna. Weźmiemy tą sobie kawkę rozpuszczalną. To jest właśnie do tego, żeby zrobić tą kawę w Lidlomixie.
A, no to fajne.
Jest potrzebna. Wiecie, tam w Lidlomixie jest taka nowa kawa i właśnie ta jest potrzebna. A my jej na co dzień nie pijemy, więc sobie weźmiemy. Ale nie ma do Nespresso naszego kawy. Nie widzę. Herbaty jakieś. Po dwie mniej więcej. Proszek do prania. <laughs> Ale to taki duży, to chyba nie interesuje. Kinder Bueno kokosowe. Biorę. Super. Hej, i tak wyglądają nasze zakupy. Tak trochę tego nakupiliśmy, mamy cały wózek. Wzięliśmy na taką Fantę Exotic, jakieś tam alkohole, takie drobne, chipsy dla chłopaków, bułki, sztrudle, oto fajne, figowe. U nas nie ma w ogóle takich. I zapłaciliśmy 43 marki. Zobaczymy, jak idzie przelicznik. Na pewno Wam dogram informacyjnie. Zapłaciliśmy kartą polską, więc wszystko się okaże. Piwko Piotrek kupił, fajne płatki tutaj dla chłopaków, więc jest trochę tych zakupów. Wszystko się wyjaśni. Dotarliśmy do apartamentu i specjalnie zajrzeliśmy na konto, ile nam ściągnęli z polskiego banku. Zapłaciliśmy w sklepie 43 marki bośniackie, tam około jakieś tam grosiki. Grosiki. I okazało się, że zostało pobrane 103 zł, czyli tam dokładnie można przeliczyć, może napiszę na dole dokładnie ile za jedną markę bośniacką. Wydaje mi się, że minimalnie więcej niż jest kurs w NBP.
Ale myślę, że to jest w normie, także nie ma jakiejś wysokiej prowizji za płacenie kartą. W Bośni można spokojnie zapłacić kartą bez stresu, bo jednak mieliśmy obawy, że nie będzie można. Tutaj pani właścicielka mówiła, że bardzo mało jest punktów, w których można zapłacić, ale jak się okazało, w markecie, w centrum miasta jak najbardziej można kartą zapłacić, także i to jeszcze nawet zbliżeniowo było ku zaskoczeniu. Ale wiecie, powiem Wam taką rzecz, że tam nawet był kantor, także jeżeli nie udałoby się zapłacić tą kartą, to poszlibyśmy wymienić pieniążki w kantorze bądź w bankomacie wypłacić, bo też bankomat był. Gorąco polecamy przyjazd do Bośni i Hercegowiny, bo przepięknie jest, a szczególnie tutaj w tym miasteczku Trebnje. Niby nieduże, bo liczy 22 tysiące, ale turystów jest tak dużo, że tętni pełnią życia. Jest naprawdę tłoczno i jest wesoło i muzyka cały czas gra, jedzenie smaczne, pachnie, wszystko pięknie. Polecamy gorąco, ruszamy do Chorwacji, jedziemy z powrotem, także niedługo odcinki ponownie z Chorwacji. Także pa, pa!